Mówili, że nie kłamie tutaj nikt.
Obiecali nam sny z wielkiej płyty marzenia.
Mówili, tak czasami musi być, żeby było jak jest, a jest lepiej, gdy mnie ma.
Witajcie w naszej bajce, gdzie nigdy nic na zawsze, dopóki czas nadzieją trwaj. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, zatrzymaj świat, póki jeszcze trwa. Niech nikt już nie zna głodu.
Niech nikt nie czuje chłodu. Witajcie w naszej bajce. Witajcie w naszej bajce. Choć napisali dla nas dobry plan, idzie wiosna, no patrz, nikt nie skarży się mamie.
Co jeśli możesz zmienić coś od tak? Kilka serc, jeden głos, by odrobić zadanie.
Witajcie w naszej bajce, gdzie nigdy nic na zawsze, dopóki czas nadzieją trwaj.
Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, zatrzymaj świat, póki jeszcze trwa.
Niech nikt już nie zna głodu.
Niech nikt nie czuje głodu.
Witajcie w naszej bajce. Witajcie w naszej bajce.
Witajcie w naszej bajce.
Wyobraźni toń, w niej ukryty głos, zbudź ze snu.
Coraz więcej w nas sił, by zburzyć mur. To już czas na nową bajkę.
Usłyszałem w życiu tyle bajek, ile znałem ludzi. Jeśli opowiem ci moją, to za nie mówisz. Wszędzie kroki na listach i obok nasze wśród. Witam w mojej bajce, dawaj prosto i debiut. Popatrz, bo masz cały świat. Ty kochaj, bawić się i spać. Ja latam, zmieniam grę i tańczę.
Witajcie w naszej bajce.
Szanowni Państwo, drodzy goście, nauczyciele, pracownicy i wy, kochani uczniowie. Przed chwilą mieliśmy okazję obejrzeć przedstawienie, którego było, które było symboliczną lekcją o wartościach. Dziękuję Wam, kochani uczniowie, za ten wzruszający występ. Przypomnieliście nam, dzieciom, ale i dorosłym, że dobro, tolerancja, pomoc drugiej osobie, wiara w siebie i nadzieja to nie tylko słowa, ale drogowskazy, którymi warto kierować się każdego dnia. Dzisiejszy dzień jest dla nas wszystkich wyjątkowy. Obchodzimy święto szkoły, dzień, w którym zatrzymujemy się na chwilę, by pomyśleć o tym, co tworzy naszą szkolną społeczność, co nas łączy i co sprawia, że nasza szkoła jest czymś więcej niż tylko budynkiem kojarzonym z lekcjami czy też ocenami. Jak co roku święto Szkoły Podstawowej numer sześć imienia Orła Białego splata się z wyjątkową rocznicą odzyskania przez Polskę niepodległości. To czas, gdy wspominamy tych, którzy walczyli o wolność naszej ojczyzny. Przodkowie oddali życie, byśmy dziś mogli żyć w wolnej Polsce i kierować się wartościami, o których tutaj była mowa. Dlatego naszym obowiązkiem jako uczniów, nauczycieli, rodziców, obywateli jest właśnie pielęgnować te wartości, o które oni walczyli. Dobro i pomoc drugiemu człowiekowi to codzienne formy patriotyzmu. Tolerancja i szacunek dla drugiego człowieka uczą nas jedności mimo różnic, a nadzieja daje siłę, by iść naprzód nawet wtedy, gdy napotykamy trudności. Drodzy uczniowie, patrząc na Was, widzę pokolenie, które buduje przyszłość naszego miasta, naszej ojczyzny. To od Was zależy, czy będzie to przyszłość pełna dobra, wzajemnej życzliwości i wiary w człowieka.
Pamiętajcie, że każdy z Was może być źródłem dobra w szkole, w domu, wśród przyjaciół. Niech to święto będzie dla nas wszystkich przypomnieniem, że być częścią społeczności szkolnej czy narodowej to nie znaczy tylko czerpać, ale też dawać. Słowa, które wplatają się w nasze dzisiejsze święto, cytuję, aby żyć, siebie samego trzeba dać, uczą nas, że życie ma sens tylko wtedy, gdy potrafimy dawać coś z siebie, swoją pracą, życzliwością, troską o innych. Dziękuję wszystkim, którzy tworzą naszą szkolną rodzinę, nauczycielom, uczniom, rodzicom i pracownikom. Dzięki Wam nasza szkoła jest miejscem, gdzie nie tylko zdobywa się wiedzę, ale uczy się, jak być dobrym człowiekiem i odpowiedzialnym obywatelem. Niech dzisiejsze święto napełni nas dumą, wdzięcznością i nadzieją. Niech przypomina, że wolność, dobro i wzajemny szacunek są wartościami, które warto pielęgnować każdego dnia. Dziękuję.